Cześć, witajcie, Dragon z tej strony. Słuchajcie, taki dosyć nieplanowany odcinek, ale jest. Type siedemdziesiąt pięć M L R S. Zapomniałem, że to wypożyczyłem, a się okazuje, że to bardzo, jak dla mnie przynajmniej, przyjemna maszynka, którą się mogę dosyć pośmiać. Jakby wam to powiedzieć, to jest yy, wyrzutnia po prostu rakiet niekierowanych. Mamy rakietki sto trzydzieści milimetrów, każda yy, cztery przecinek osiem kilo masy ładunku wybuchowego, pięćdziesiąt jeden milimetrów penetracji. Oczywiście, że zabijemy tym Tygrysa dwa, oczywiście, że zabijemy tym Panterę oraz inne pojazdy. Natomiast co miałem powiedzieć, wypożyczyłem sobie ten pojazd i o nim zapomniałem, natomiast już wiem, że będę chciał go podczas zbliżających się zniżek kupić. No bo robię to, nagrywam szóstego października, dwudziesta trzecia czterdzieści. Natomiast tak, no wiadomo, urodziny Gaijin, koniec października, początek listopada, na pewno będę chciał sobie to zakupić, to jest za złote orzełki. Kosztuje on, żeby wam nie skłamać, osiem tysięcy dwieście, tak więc mam nadzieję, że jeżeli by była, powiedzmy, zniżka pięćdziesiąt procent, no to czterysta jestem w stanie dać za tą wyrzutnię rakiet, a naprawdę bawię się nią zacnie. Natomiast coś jeszcze, no chyba to tyle, nie będę nic mówił o tym maszynce, nie mamy pancerza, trzech załogantów, silnik i tyle. Mamy zero stopni opuszczania armaty, żeby było ciekawie, tak więc no niestety musimy, no od przodu nie strzelimy, bo tu mamy pięćdziesiąt kala, a tym pięćdziesiąt kalem da się strącać samoloty, już to zrobiłem nawet, no ale nie przedłużam, wczytuję nas do bitwy i widzimy się na polu chyba. No dobrze, słuchajcie, na bitwę długo nie czekałem. Mamy Tunezję, sto dwadzieścia punkcików nas kosztowało. Maszynka, widzę tutaj pojazdy z, yy, cztery, sześć, trzy, yy, sześć, siedem, a nie jest źle. Sama ta maszynka, ten Type siedemdziesiąt pięć jest na Battle Rankingu siedem zero. O, jest bardzo ciekawa maszynka, jeżeli chodzi o położenie jej w drzewku. O Chryste Panie. Czekajcie. Ja to widzę, natomiast oni też mnie widzą. Nie opuszczę, nie, nie opuszczę. Ho, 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 ho. No, dosyć dużo już tych strzałów w nas poleciało. Natomiast ja nie o...
Thanks a lot. Thank you, Agent K. Uh, ladies and gentlemen, if you will, look right here.
No cóż, nie wspomniałem wam o jednym minusie tej maszyny. Trafienie w rakietę może powodować eksplozję maszyny. Mm, kto by się tego spodziewał? No na pewno nie ja, co nie? Natomiast tak, no zero stopni opuszczenia armaty daje nam w kość. Trzeba na to naprawdę patrzeć. Natomiast mamy tygryska.
<laughs> Jedna rakieta, ojej, jej, nie! Jedna rakieta w Tygryska dwa i mamy killa. Pierwszego co prawda, ale no słuchajcie, oni się bardzo na mnie skupiają. Nie podoba mi się to. Ciekawe dlaczego, co? Na pewno to nie przez to, że bardzo łatwo mnie zabić. Ale zobaczcie, jest to bardzo mobilne. Ojej, jej, jej, tu Roszew już dostaje. Kolega widzę, że ma... O nie, dobrze. I jest trzeci. Tam też ludzie są. Jak to wygląda? A co jakbym stanął o tak i bym się wcelował tu? Hmm. Czy ktoś nam tu wyjedzie? No mogliby wyjechać, co? Dobra, to celujemy tutaj. Żeby, zmierzymy sobie jeszcze tak, żeby było. Okej. Poczekajcie, troszkę niżej. A tu? Nie. Trochę wyżej. Próbuję dziabnąć. Nie, on się już cofnął. Zobaczcie, bo trafiłem też przy okazji. Szkoda, dużo rakiet zmarnowałem. Trafiłem w pelotkę, Pragę. Hm. Nawet się nie spodziewałem, że tam będzie stał drugi. No ale widzicie, mamy kolejnego killa. Jest to naprawdę bardzo przyjemna maszynka, jeżeli o to chodzi. No i jakby nie patrzeć, jest to niszczyciel na piątej erze. Coś tu jedzie? Nie. Jest to niszczyciel na piątej erze, tak więc wybadacie sobie szóstą erę maksymalnie. Japońską. Licząc oczywiście od rezerwy. No to nie jest źle. A naprawdę bardzo przyjemna maszynka. Mam nadzieję, słuchajcie, że już mnie będzie lepiej słychać oczywiście, w razie czego walnę wam coś, jakiś tekścik z przodu. No bo ostatnio walczę, jestem cały czas się Takie przeziębienie mnie łapie, tak? Bo no słuchajcie, tutaj było trzydzieści stopni, po czym nagle mamy dziesięć i znowu będzie dwadzieścia. Tak więc no to tak lata sobie lata, a ja jestem takim człowiekiem, że nie lubię, jak tak ta temperatura skacze w to mi z powrotem i się dosyć łatwo po prostu, nie to, że choruję, ale bardziej właśnie taki stan przed, można by to powiedzieć, chorobowy. Bardzo często mnie łapie, no i nie wyjedziesz tą Pragą, co nie? <laughs> Dobra, nie, cofaj się! Została nam zniszczona wyrzutnia rakiet, chłop nas nie trafił w rakiety. Ale została nam zniszczona wyrzutnia, muszę się naprawić. Również straciłem pięćdziesiąt kala. Co jest złe. Dobrze, podziękujemy sojusznikowi za naprawy. Czy to było K W dwieście dwadzieścia? Ja mam tak, ja nic... Dobra, widzę, widzę, widzę. Tygrys dwa. On chyba też mnie widzi. Czy to nie mnie widzisz? Hmm. On mnie wi... Nie, nie na mnie się... Dobra, strzelił. Obróć, obróć, obróć. <laughs> Jedna rakieta, słuchajcie. Pomogę się naszemu sojusznikowi naprawić. On pomógł mi, więc... Nie. No nic, słuchajcie, mamy Szwecję. Nie jest to dobra mapa dla mnie, bo nie ukrywam. No my depresji nie mamy. Tak więc no... Może być ciężko, że tak się wyrażę. Natomiast no postaramy się zrobić co w naszej mocy, prawda? Może zrobię tak. Już jedzie, patrzcie, już jedzie Robal.
Podjechał na bardzo blisko. A, mam cię! Nie ze mną te numery. Co prawda troszkę mnie zmasakrował, ale żyjemy. Straciliśmy jednego członka załogi. Jesteśmy w stanie już strzelać dwadzieścia pięć sekund do, na, do końca napraw, tak. No dobrze, silnik naprawiliśmy. Czy coś się tutaj zamierza wychylić? Fajnie by było, ale chyba się nie powiedzie. Nie. Nikt nie chce się tu wychylić. Nie dziwię się. My się wychylimy. Patrzcie, patrzcie, nie, nie widzi nas, nie widzi nas, nie widzi nas. <laughs> O Jezu, jak to jest naprawdę... Ja się tak bawię grając tym. No żegnam do hangaru M cztery T dwadzieścia sześć. Naprawdę, świetnie się bawię jeżdżąc tym czymś. Zresztą sami to widzicie. Jakby to nie jest moja specjalna jakaś reakcja, naprawdę bawię się jeżdżąc tym pojazdem. No dobrze, jedziemy jako wsparcie I S A sześć, jego się będę trzymać. Pod tytułem y, niech zgarnie strzał za mnie, a ja wyjadę i rozwalę kogoś z rakiet. Nie ma tu nikogo, nie ma. Attention to the map, że kogoś mamy na plecach. No ja nic nie widzę. Przynajmniej na mapie. Ale to by był świetny tutaj pozycja, naprawdę. Oho, I S sześć się cofa, więc kogoś zauważył. A czy my kogoś zauważymy? Tak, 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 tak.
Jakby nie ty byłeś moim celem, ale dobra. Nie ty, kolego, byłeś celem. No dobrze, żeby film potrwał więcej niż piętnaście minut, no to mamy północną Holandię. No i się sprawdzimy tutaj, jakby jest to jedna z takich map, które no lubię, nie powiem, że nie. Jest naprawdę ładnie wykonana mapa. Też lubię tą część, gdzie tutaj są po prostu trzy punkty i tyle. Też jest bardzo przyjemnie się gra. Natomiast tak, no ja wiem, że jadę pierwszy. Mój team jakoś nie zamierza robić tego. A tutaj będą się jakieś potyczki toczyć, więc sobie przycupniemy i poczekamy na ruchy przeciwnika. Bo wiadomo, no my jesteśmy lekko opancerzoną wyrzutnią rakiet, więc poczekamy sobie po prostu na to, co przeciwnik zrobi. Więc jak to się mówi, w międzyczasie nasze T czterdzieści cztery zostało zniszczone, a my daliśmy właśnie przejechać Tygrysowi. Szkoda. Nie, jak panterze. Czyli tygrys gdzieś tu jeszcze jest. Na pewno tygrys. Tygrysowi też daliśmy przejechać. Enemy Kill Assist oraz tu jest jakiś czołg średni. Nie chcę na niego jechać. Niech on wyjedzie pode mnie, a nie ja na niego. Nie było tematu. Chłop zginął. Szybko, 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 szybko. O! Ja się spodziewałem, że on będzie wyjeżdżał stamtąd, a nie, że stąd. No dobra, trudno. No dobrze, jako że jest późno, ja to sobie jeszcze zmontuję w sumie dzisiaj. No, no już jest jutro, bo jest po północy. Natomiast tak, Type siedemdziesiąt pięć M L R S. Bardzo przyjemna, no śmieszna taka maszynka for fun oczywiście. Nie jest to jakaś maszyna meta.
Bardzo przyjemny wam powiem pojazd, jak dla mnie, ja się w nim odnajduję świetnie, naprawdę. Co prawda, no ma to swoje minusy, bo jak zostaniecie trafieni w rakietę, no to eksplodujecie. Nie macie pancerza, no bo co to jest dwadzieścia milimetrów, od góry dziesięć, zobaczcie, od boku dwanaście. Zjadą was z pięćdziesiąt kalem. No ale cóż, po to macie również pięćdziesiąt kala, żeby się, y, wabić samoloty, może tak wam powiem, nie no, żartuję. Ja już jednego zestrzeliłem. Natomiast tak, no ciekawa maszynka, ale czy warta zakupu bardziej tak kolekcjonersko, albo jeżeli chcecie się pobawić grą? No bo to już jest rzeczywiście, e, wiadomo, złote orzełki można wydać na coś o wiele lepszego. Patrz, y, drzewko ro-, e, tak, rosyjskie, no i je-, macie tutaj taką maszynkę, jak się nazywa dwa S trzy osiem. Tak, to możecie również zakupić za złote orzełki, tak więc mm, Type siedemdziesiąt pięć M L R S. Ciekawy niszczyciel czołgów, niszczyciel dobrej zabawy, że tak wam powiem, no bo możecie znokautować każdego jedną rakietą, tak jak to sami widzieliście. Dobra, bo się rozgadałem. Życzę wam miłego dnia, wieczora, nie wiem kiedy to będziecie oglądać, tak więc pa pa.